Mamy tutaj dwa rodzaje bryłek kakaowych. I jak myślisz, które z nich jest lepsze? To bardziej solidne, twarde, w takim solidnym bloku, czy to, które jest bąbelkowe i kruche i troszkę wygląda jak bombolada? Odpowiedź: oba. Dlatego, że jest to pełnotłuste kakao ceremonialne. I to, i to. A dlaczego jest taka różnica między nimi? Wszystko zależy od tego, jakie wiązania tłuszczowe wytworzyły się w środku. A wiązania tłuszczowe zależą od tego, w jakiej temperaturze, w jakiej wilgotności kakao zastygało, kakao było transportowane, było przechowywane, dlatego że może spotkałeś się już z pojęciem temperowania czekolady. I temperowanie to jest proces podnoszenia temperatury, później schładzania i ponownego podgrzewania, żeby właśnie uzyskać tą masę, która nie będzie się roztapiać w rękach, która <laughs> cześć, która będzie pięknie klikać i dobrze stemperowana masa właśnie jest twarda. Ale jak wiemy, kakao to nie jest czekolada i kakao się nie temperuje. Właśnie takiego kakao, które tutaj mamy. Więc niektóre rodzaje są w formie takiego solidnego, twardego bloku, a niekiedy trafiają się takie partie, które wyglądają właśnie jak taki kamień prosto z księżyca. I taki jest ostatnio goryl. Także jeżeli jesteś fanem goryla i jesteś przyzwyczajony, że wygląda on właśnie tak, to możesz się zaskoczyć, że tym razem będziesz miał jego księżycową wersję. W smaku i w działaniu jest tak samo pyszny. Zapraszam do eksperymentowania i do otwartości na nowe.